Kosmetyczne DENKO, czyli co zużyłam w maju i kwietniu. Na pierwszy ogień idzie zapas toniku różanego z K T C. On się pewnie będzie przewijał w każdym takim moim podsumowaniu kosmetycznym. Używam go niezmiennie od ośmiu lat, jest cudowny. Zużyłam też perfumy, to jest z Made in Laba numer siedemnaście. To miał być zamiennik Karoliny Herrery Good Girl. Bardzo ładnie, ale nie utrzymywał się zbyt długo, także na pewno do niego nie wrócę. Cieszę się, że w końcu go zużyłam, to była setka. Z Mixy hialuronowy kremik nawilżający. Bardzo je lubię, bardzo są spoko, fajnie nawilżają moją twarz, bardzo je polecam. Moje ulubione tusze do rzęs dwa, na wykończeniu już były, to jest Lovely Pump Up Mascara. Niezmiennie używam ich od gimnazjum i nie zamierzam przestać ich używać. To było w kalendarzu adwentowym w tym roku z Wedla, to jest mgiełka odbijająca włosy od nasady o zapachu białej czekolady. Czy to coś robiło? Raczej nie. Ale ja też nie mam obsesji na tym, że moje włosy muszą być odbite od nasady, także do tego na pewno nie wrócę, no ale zużyłam. Z Ziai do mycia buzi ta seria żółta. Nie wysypało mnie potem na czole, nie miałam potem kaszki, także uważam, że jest to dobry produkt. Nie najlepszy, najlepszy jest z Bielendy z zieloną glinką, ale ten jest naprawdę, naprawdę godny polecenia. Następnie mam kremik do rąk z Ziai. Chyba faktycznie te z Ziai sprawdzają mi się najlepiej, także teraz też mam z Ziai i będę chyba kontynuować używanie tych konkretnych kremików. Znaczy nie tyle tego konkretnego, co po prostu z tej firmy. Kolejny kremik do rąk to jest taki minisek, taki, on był dosłownie malutki, do torebki go kupiłam, żeby po prostu mieć na wyjazdy. On był chyba z Auchan za trzy złote. Był spoko, ważne, że był mały. Jeżeli teraz będę w Auchanie przed wyjazdem, to też go sobie kupię, żeby mieć taki minisek do torebki. Taka miniaturka toniku z Sephory. Wydawało mi się, że on fajnie nawilża skórę. Czy kupiłabym pełne opakowanie? Chyba nie, bo wolę wodę różaną, ale jeżeli chcecie coś bardziej takiego nawilżającego z jakimiś witaminami, kwasami, to, to może być niezła opcja. Dwie ostatnie rzeczy, niebieska Nivea do nawilżania ust, zawsze spoko. I taki błyszczyk z Ziai morelkowy. Nie nawilżały, nie nawilżał najlepiej ust, ale ładnie wyglądał, także go tylko zużyłam, ale raczej nie wrócę.